Chris Kojder, witajcie w ESKA T V Hity na czasie. Właśnie startujemy z kolejną miejską listą. Dziś jesteśmy w Zagłębiu, a dokładnie w samej stolicy, czyli w Sosnowcu. Za mną Jan Kiepura, autor piosenki Brunetki, Blondynki, ja wszystkie was, dziewczynki, całować chcę. A jakie klipy rządzą w Sosnowcu? O tym przekonacie się, zostając z Eską T V. Zaczynamy. To jest Miejska Lista w ESKA T V Hity na czasie. Jesteśmy w...
W Sosnowcu.
I właśnie stąd pochodzą te piękne dziewczyny o imionach oraz
Angelika.
Karolina.
dziewczyny, na kogo czekacie?
Na kolegę.
A co to za kolega?
Jej chłopak.
Aha, ja myślałem, że taka potrójna randka.
<laughs> Nie, nie, nie.
A wy skąd się znacie?
Ze szkoły.
Szkoły.
A do jakiej chodzicie?
Do gimnazjum.
Y, obydwie do jednej klasy. Okej, no to pozdrawiamy pewnie szkołę.
O, oczywiście.
Tak, pozdrawiamy wszystkich.
A kogoś jeszcze?
Nie.
Nie.
O, ja pozdrawiam Kingę i Natalię, Dominikę i tam wszystkich.
I tam wszystkich. Dobrze, ja się dołączam do wszystkich. Mam nadzieję, że wszystkie hity na czasie również goszczą w waszych domach. Oglądacie ESKA T V?
Tak.
Okej, a jaki teledysk jest waszym ulubionym?
No to zależy, <laughs> jaki mamy humor.
Okej, no to wybierajcie.
No, no to...
<laughs> Coś, na co macie ochotę w tak słoneczny, piękny dzień.
O, to.
Oto, czyli
On the disco, on Direction.
One Direction.
i One Thing w ESKA T V. Gramy. Tym razem w Sosnowcu natrafiłem na dwóch chłopaków. Cześć.
Cześć, Filip.
Jak macie na imię?
Krzysiek.
Krzysiek, co robicie na co dzień?
Akurat jestem maturzystą, poszukuję pracy.
Poszukujesz pracy, a w czym się odnajdujesz najlepiej?
Czym się odnajduję? W domu.
W domu, <laughs> okej, czyli praca domowa. E, a ty?
No niestety jeszcze uczeń, nie mam tak dobrze jak Filip.
Jak kolega, dobra, a powiedz mi, em, jakie, jakie masz plan na przyszłość?
No nie wiem, pierwsze co to studia, a potem może jakoś coś z informatyką związane.
No dobra, chłopaki, na wakacje gdzieś się wybieracie?
Yy, Nie, nie w tym roku.
Nie w tym roku, a ty?
Jeszcze nie mam żadnych planów.
Okej, ja mam dla was plany na najbliższe minuty. Wybieracie teledysk. E, proszę bardzo, przed wami tablet, hity na czasie. Możecie też kogoś pozdrowić. E, kto to będzie?
Ja bym chciał pozdrowić yy, byłą klasę i wszystkich maturzystów za to, że już mają wakacje.
Aha. Okej, dorzucamy coś?
No nie wiem, przede wszystkim pewnie kolegów i jednego takiego, można <laughs> powiedzieć, przyjaciela, Łukasz Bieńko się zwie, Degenerat jeden, no ale
Okej, pozdrawiamy wszystkich e, z Sosnowca, Zagłębia, a teledysk jaki sobie wybieracie?
A, Niech będzie Katy Perry, Part of Me.
Part of Me, zgadzamy się, co?
Dokładnie.
No to gramy. Katy Perry, Part of Me. Za nami ulica Modrzejowska, główny deptak w Sosnowcu, a koło mnie, która właśnie stąd pochodzi, tak?
Klaudia. Tak.
A gdzie dokładnie mieszkasz?
W Juliuszu.
Y, osiedle?
Tak, Juliusz.
Osiedle Juliusz, pozdrawiamy. E, słuchaj, twoje plany wakacyjne?
<laughs> Żadny chyba.
Żadne? Zostajesz tutaj na miejscu?
Raczej tak.
Okej, spędzisz czas z przyjaciółmi. Mhm. Okej, a na co dzień co robisz? Chodzisz do szkoły jakiejś?
Do gimnazjum.
Mhm. Chciałabyś kogoś pozdrowić może właśnie ze szkoły?
Nauczycieli pewnie. <laughs> Mojego wychowawcę, pana Pajączkowskiego.
Okej. A jak twoje oceny na świadectwie?
Nie, lepiej nie mówić.
<laughs> Okej, dobra. E, mam, masz muzykę czy nie?
No mam.
Masz? I co masz z muzyki?
Szóstkę.
No, no to na pewno ładnie nam zaśpiewasz teraz, co?
Nie, nie.
Nie? Okej, no to przynajmniej wybierz teledysk w ramach miejskiej listy w ESKA T V.
Dobra, to ten.
To ten, czyli
Czyli D J Antoni, nie wiem jaki to już tytuł.
D J Antoine, Ma Chérie, ESKA T V. Właśnie się dowiedziałem, że w Sosnowcu jest plaża. Cześć chłopaki, jak macie na imię?
Michał.
I?
Karol?
Gdzie jest ta plaża? Co tam jest dokładnie i jakie atrakcje można tam spotkać?
No, na tej plaży no nie ma zbyt, ale zbyt dużo atrakcji, no ale jest dosyć spora i można tam fajnie spędzić czas.
Okej, ale to jest jakieś jezioro?
Tak, to jest jezioro.
Okej, i gdzie, gdzie dokładnie trzeba się udać?
Mm, no nie wiem, jakby to wytłumaczyć, no.
Aha, <laughs> czyli wygooglujcie sobie i zapraszamy na opalanko, tak? Okej, a gdzie, co robicie na, na co dzień?
No nic, no do szkoły, do gimnazjum już.
Okej, jakieś dziewczyny macie?
Ja mam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Jak ma na imię?
Ola.
I?
Patrycja.
I Patrycja. Okej, dziewczyny pozdrowione, a teledysk wasz ulubiony?
To będzie ten.
To będzie ten, czyli? Brit Carolina. Blackout. Gramy? Okej, no to gramy. Z Sosnowca. Miejska lista ESKA T V. Oglądacie miejską listę w ESKA T V, hity na czasie. Koło mnie Paulina, która idzie sobie zrobić tatuaż. Jaki to będzie tatuaż?
E, To będzie tatuaż, e, który koleżanki mi zrobiły na osiemnastkę. E, Będzie e, cytat, e, który będzie brzmiał: zaspokojone potrzeby rosną.
A powiesz gdzie?
Tutaj na karku.
Okej, na karku, okej. Mm, A powiedz mi, interesujesz się muzyką?
Oczywiście, że interesuję się muzyką.
W szkole miałaś muzykę?
W podstawówce.
Okej, jaka była ocena?
Oczywiście celujący.
Celująca, no to celująca sobie wybierz jakiś klip w ramach miejskiej listy. Proszę bardzo, teledyski są przed tobą.
Y, Może wybierzemy D J Fresh i Rita.
I Rita Ora, Hot Right Now.
Bardzo podoba mi się ten kawałek. Tak.
No tak, dzisiaj bardzo gorąco. A co dzisiaj robisz wieczorem?
Y, Z przyjaciółmi gdzieś się wybiorę, bo jest taka ładna pogoda.
No to na pewno chcesz ich pozdrowić.
Tak, chciałabym pozdrowić całą Dąbrowę i moją przyjaciółkę Anetę.
Mhm. No i tyle.
Dziękuję ślicznie.
Ja również. Pozdrawiamy. Kończymy miejską listę w ESKA T V Hity na czasie prosto z Sosnowca. Za chwilkę dowiem się, co jest najlepszego w tym mieście od Łukasza i Pauliny. Cześć.
Cześć.
No właśnie, co jest?
Co jest najlepszego? Wiesz, to jest taka anegdota, że najlepsze w Sosnowcu cię może spotkać autobus do Katowic.
<laughs> Dobre, a dlaczego? Co f- fajnego w Katowicach?
W Katowicach na pewno więcej atrakcji niż w Sosnowcu.
A jesteście stąd czy z?
Nie. Ja jestem z Lędzin, to jest koło Tychów zaraz.
No proszę, aglomeracja śląska. Kto, a ty?
No ja z Cieszyna.
Z Cieszyna. No proszę, czyli Śląsk Cieszyński. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich ze Śląska Cieszyńskiego.
Kogoś jeszcze?
Tak, chcieliśmy pozdrowić całą naszą grupę Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej z Wyższej Szkoły Humanitas.
Okej, to wszystko.
Dziękujemy bardzo.
Ale nie, nie, ja jeszcze mam dla was teledysk. Proszę bardzo, na zakończenie miejskiej wybieracie mm, klip. No, szybki wybór, Nickelback Lullaby.
Nickelback Lullaby. Tak.
Okej, no to ja was zapraszam na kolejną miejską listę w ESKA T V. Chris Koider, do zobaczenia.